Cześć, witajcie, z tej strony Jana. Dzisiaj pokażę wam, jak nagrać, jak wrzucić miniaturę do filmu. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie filmik, ja nie przedłużam, tylko co zaczynamy oczywiście. Wchodzicie sobie w sklep Play. Najpierw instalujecie sobie It Studio, tej aplikację. No i jak już wam się zainstaluje, czekacie trochę, klikacie otwórz. Nagrywacie sobie tam jakiś filmik, wchodzicie sobie w YouTube'a. Klikacie plus, tutaj taki plusik macie na dole. Klikacie prześlij film. Tutaj tam jakiś filmik wy chcecie sobie wysyłacie. W moim przypadku to jest ten. No, klikamy sobie dalej. Dalej. Kurde. Nazwij swój film shorts, już nazwijcie sobie, jak go chcecie. Halo, no, sobie nazwę. Halo, prześlij film shorts. I teraz szybko wbijacie sobie w It Studio. Chodzicie sobie. Klikacie w ten filmik w treściach. Ołówek taki u góry sobie klikacie. Znowu ołówek u góry. Tutaj macie takie kreski i ten obrazek, gdzie nie ma kresek. Klikacie sobie w to. I klikacie sobie tam u ciebie w galerii, wybieracie sobie jakąś tam miniaturę. Klikacie, tutaj sobie przyciągacie, o. Wybieracie sobie, jak chcecie, klikacie gotowe. No i tutaj opis oczekujący, wybierz, to tam nieważne, tym się nie zajmujemy, tylko miniaturą. Klikacie zapisz. No i już jest miniaturka. No. I już macie miniaturkę. Teraz sobie wbijacie w ten filmik. Jesteśmy w trakcie przetworzenia tego filmiku. No ale dobrze, no co, to by było na tyle z tego poradnika. No i co, ja nie przedłużam, tylko co, widzimy się w następnym odcinku. Yo, nara, ej.